Dobra, cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale. Dziś film z obory. Idę, no, nowy zakup zrobiliśmy. Chciałbym wam pokazać. Nie chodzi o HF-ki. HF-y. O, tu są mniejsze trochę. Ojej, ale wieje. Kupiliśmy 6 sztuk jałówek Angusa czerwonego. Idziemy trochę w mamki. No. Idę właśnie pokazać. Mówię, taki film, mówię, tak nagram. O, tutaj są w końcu. Angus czerwony. Czysto rasowy. No. I tak, stwierdziliśmy, to był mój bardziej pomysł, żeby iść trochę w mamki. Mamy kojec, tak. Cielaki wychowiemy do tych 200 kila przy mamie będą chodzić i za darmo wychowiemy cielaka, że też i będzie też mięsny. Też o to chodzi. No to o. Jałóweczka odgania drugą. No bardzo, bardzo mi się podobają te jałówki. Że nabite, ładne. Nigdy nie mieliśmy aż takich mięsnych. Będziemy je kryć też angusem. Chyba sztucznie na początku, później jak już jakiegoś wychowiemy, to będzie buchaj chodził z nimi po prostu. Bo tak, to był mój pomysł, żeby je kupić i mówię, pójdziemy w mamki. Jeszcze mogę wam pokazać, gdzie ten kojec będzie. Gdzie ten kojec będzie i tak. No tak wyglądają te jałówki. W miarę cenie to kupiliśmy. Jesteśmy zadowoleni. Ładnie rosną na razie. Kiszonka, siano i śrut. Dostają śrut z owsa, żyta i pszenżyta. No i tam jeszcze 250 kg na mieszalnik, czy 200 słonecznika, śruty słonecznikowej. Że wam pokażę kojec, gdzie one będą. Tu, oj, gołębie, dorozie. No, dobra. Tu są HF-y, tu będą do odstawy w kwietniu gdzieś te HF-y. Tu jest cały rząd praktycznie. O, że tu otworzę. Tu na razie są maszyny pochowane. Ale tak, tu zrobimy taką, tu jest o, jest koryto nawet zrobione. Na razie tu są takie bzdety, ale to trzeba wyczyszczać. Dobra, o! To jest Leili, jeszcze nie sprzedana, niestety. Owijarka i przewracarka jest tu. I tu kojec po prostu zrobimy. O, tam taka zagroda pójdzie. Elegancka. Elegancka zagroda pójdzie. I będzie wszystko.
I tak mamy zamiar też stawiać halę łukową z plandeki. Wtedy tu kano pójdzie tam pod wiatę. A tutaj jak już będzie trochę ich więcej, tych jałówek, jak już się porodzą, będą już kolejne, kolejne pozacielane, no to kolejne pozacielane to też pójdą tu razem, tak ogrodzimy, że tu też pod wiatą będą, bo tu gdzie kombajn stoi, kosiarka, felat, która jest na sprzedaż. I tam chyba siewnik jeszcze z przodu od kukurydzy stoi. Więc tak. No i tu będzie koniec. Tutaj jeszcze się wybetonuje i będzie miodzio. No i tak to wygląda. Cicho, cicho. Wyją. Śrutu dostaliście, a śrutu dostały, a wyją. Cholera, nie wiem czemu. Dobra. No i to chyba wszystko. I chyba to wszystko już. To, co chciałem pokazać. Więc dzięki za taki krótki film. I tyle. Dzięki, na razie i do następnych filmów. Na razie i cześć.